Witam, zagrajmy dalej w Skyrim. Dekus znajduje się tutaj. Patrzcie, jaki ciekawy posąg. <laughs> Hahaha. Ech, tutaj sobie ustawił jakieś pułapki, tak? Nieważne. Weźmiemy sobie brzytwę do ręki i zbudź się, czas umierać.
Mm. Znajdź swój własny wrak. Ten jest mój.
Tak? Zabi- Wybacz, ale mam rozkaz cię zabić.
Co? Dlaczego? Nie rozumiem. Nic ci nie zrobiłem. Błagam. Litości.
Niestety, to nie jest opcja. Ha, ucieka.
Lito... Dość!
Dość. No, szkoda, że nie było żadnej akcji wykończającej. Dobra, zabiliśmy wszystkich trzech... Yy, yy, trzy, wszystkie trzy osoby, których zabicie zlecił nam Nazir. Teraz można go okraść. Praktycznie bezkarnie, do momentu, że ktoś nas nie złapie z tref, trefnym, trefnym towarem. No. Ten posąg w sumie też mógłbym wziąć. A wezmę. Dlaczego nie? I co? Wszystko? Ten wrak jest mój. Znaczy, że co? Hmm. Ale tu nic nie ma, prawda? Godnego uwagi. Oh my god. O, jest przepołowiony w... Przepołowiony jest. <laughs> Ten statek. O, raczej nic tu nie ma ciekawego. O, jest jakaś skrzynia. No ale po cholerę taka skrzynia tutaj ukryta. Jak wszystkie skrzynie tutaj mają generyczny lód. Karczek, gdzieś ty... No właśnie. Jeszcze byś zginął tam i co? Co by byśmy wtedy zrobili? Nie, tutaj chyba się towarzysze nie mogą utopić w tej grze. Dobra. Czas pójść niezaproszonymi na uroczystość weselną. I rozkręcić imprezę. Jak na dobrego psychopatę przystało.
I chodźmy. Nie przedłużając.
Pierwszy raz w mieście? Jeśli potrzebujesz noclegu, idź do mrugającego ślizgacza.
Nie, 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 nie. Potrzebuję namierzyć świątynię niebiańską. Tam, gdzie potemę zabijaliśmy, pamiętacie? A teraz będziemy zabijać
To typowe dla cesarskich. Mówicie o Skyrim, jakbyście znali.
Pod mrugającym ślizgaczem mamy ciepłe łoża i zimny miód.
krewną cesarza.
Nic o nas nie
Tędy
Przydałyby ci się obie te
wiecie.
trzeba wyjść.
rzeczy.
Nic!
Wiem wystarczająco wiele.
Mam tylko ochraniać kuzyna jego eminencji.
Hmm?
Proszę, baw się dobrze.
Nie chcą podporządkować się cesarskiej władzy.
O!
Spokojnie, koleżko. Nie za blisko mojej kobiety, rozumiemy się?
A gdy elfy wkroczyły do twojego
Aha.
Zamów sobie coś do picia.
utytułowanego Cyrni i wszyscy
Gratulacje.
Najlepszy.
chwycili za broń i stanęli przeciwko nim, czy to była zdrada?
Witoria to dobra kobieta i każdy facet chciałby z nią być.
Przeciwko Dominium?
Mój ojciec nie jest zbyt szczęśliwy, że będę miał żonę z cesarstwa.
To?
Ale to już jego problem.
Nie będziesz miał. Jeszcze o tym nie wiesz.
Dobrze się z tobą rozmawiało.
Cóż to był za fantastyczny dzień.
Dokładnie o to mi chodzi.
Mam nadzieję, że uroczystość ci się podoba. Ja po prostu brak mi słów.
Dopiero co przyszedłem. Deszcz pada.
Tyle dobroci. Dla mnie.
Ech. Nie odzywaj się.
O, nie ma się co wstydzić. Mój dzień jest twoim dniem. Proszę, jedz, pij, wesel się. Wszyscy jesteśmy tu druhami. Proszę, bawcie się dobrze.
O. Zaraz będziemy wszyscy minus jeden.
Witoria jest ładna, ale czy ma dobre biodra? Chcę mieć wnuczęta. Mnóstwo wnucząt.
E, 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 e.
Nadal uważam, że mój chłopczyk powinien mieć tradycyjne norskie wesele. Na dworze, w chłodnym górskim powietrzu.
A gdzie my się teraz znajdujemy?
Mówi się, że to małżeństwo to pierwszy krok do pokoju. Na szora! A kto chce pokoju? Tfu.
Hm, dobrze się bawisz?
Nie, nie bawię się dobrze.
<laughs>
Mój syn właśnie ożenił się z przeklętą cesarską.
Spoko, zaraz to naprawimy.
Skyrim jest pełne chętnych Nordek, a on chodzi do łóżka z wrogiem. Wspieraj Ulfrika
A ty?
Mój synek się że...
lub giń w bólu.
O, ależ...
Nie ma półśrodków.
Oczywiście.
Dobrzy przyjaciele i sąsiedzi.
Mówię sobie, że nie tracę syna, ale zyskuję cesarską córkę.
Dobrze się wszyscy bawicie? Proszę, jedzcie, pijcie i
Cesarską córkę.
No.
radujcie się tego szczęśliwego dnia.
Niech cię Talos prowadzi.
Mój bratanek, cesarz, jest zbyt zajęty udziałem w ślubie swej kuzynki.
Dziś problemy Skyrim nie są moimi problemami, ani waszymi. Dziś łączymy się w pokoju i radości.
Nie puścimy płazem tej zniewagi.
Tak. Poskakuj do cesarza.
Wszyscy sprawiliście, że było to naprawdę niesamowite wesele.
Zdecydowanie nie. Właśnie straciłam córkę przez norską bestię, a mój bratanek Tytus jest zbyt zajęty zabawą
Spełniły się wszystkie moje marzenia. Za to wam dziękuję.
Tak, Tytus.
w cesarza, żeby się tu pokazać.
Hm. Tytus Romek i Atomek.
Do następnego razu.
Wittoria nieźle się ustawiła, wychodząc za Asgeira. Jest całkiem przystojny.
Co tu żebrak robi?
Oczywiście. Uwielbiam śluby. Jeszcze nie znalazłam mego wybranka, ale wciąż mam nadzieję.
Eee, chyba coś tutaj nie zostało zagrane.
Nowe miejsca i ludzie czekają, co? W takim razie do zobaczenia.
Straszna nuda na tym ślubie. Szkoda, że nie ma żonglerów.
<laughs> Zaraz rozkręcimy imprezkę, spoko.
Niezbyt. To tylko starcy próbujący wyglądać znacząco. Szkoda, że nie dzieje się nic ciekawego.
Zaraz się stanie.
Jasne, cokolwiek powiesz.
Y.
Dopóki nikomu nie wchodzę w drogę, strażnicy się mną nie...
Dobrze się bawisz?
Jasne. Darmowe jedzenie i wino i nikt mnie już nie wrzuci do lochów. Śluby powinny odbywać się codziennie.
Pewnie, że tak.
Najlepiej będzie, jeśli mnie zostawisz.
Co tu się dzieje?
Małżeństwo polityczne, zawarte również z miłości.
O, Jarl.
Doprawdy rzadka to rzecz.
Dobrze się bawisz?
Jak na razie. Mam tylko nadzieję, że wszystko odbędzie się spokojnie.
Nie.
Wino upija, emocje rosną. Może to i radosna uroczystość, ale pod powierzchnią kryje się sporo animozji.
No i pioruny strzelają.
Pozdrawiam cię. Módl się za samotnie i mego męża.
No kurde, zamknij się.
Moim zdaniem powinni byli zapłacić za cały kwartet. Wielu bardów z Akademii chętnie skorzystałoby z okazji.
Pa, pa, pam, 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 no nie.
A owszem, dziękuję. Uwielbiam śpiewać na weselach. To jeden z wielu obowiązków, do których wzywają wychowanków Akademii Bardów.
Może zamiast y, tamtej zabijemy tą, co?
Dziękuję za wszystko.
Heh.
Teraz możesz powiedzieć, że znasz najbardziej utalentowanego barda w
Wybacz, nie mam czasu na rozmowy. Muszę grać.
Dobra.
Skyrim.
Nadal uważam, że mój
Kto to?
Tak się cieszę, że Vittoria i Asgeir zdecydowali się na publiczne wesele. W ten sposób całe miasto może cieszyć się razem z nimi.
Dobrze się bawisz?
Zdecydowanie. Patronowanie związkowi dwójki zakochanych jest jednym z moich najważniejszych obowiązków. Mam o tyle łatwiej, że Asgeir i Vittoria rzeczywiście się kochają.
On to jest kapłan, tak? Dobra.
Zaprawdę błogosławieni są wierzący, gdyż oni właśnie
Mam tylko ofiarę.
Agent.
zaznali prawdziwej łaski.
Proszę, baw się dobrze.
Tam jest jakiś balkon, tak? Tylko jak się tam dostać? Tędy? Otwórz samotnia? No faktycznie, dostaliśmy łuk. Elfia strzała. Nawet nie głupie. Prezent. A, znaczy łuk, łuku nie widzę tutaj. A jest! O! Co to? O! Szkoda tylko, że podstawowe obrażenia są niższe niż tego orkowego łuku. Aczkolwiek podepnę sobie to pod y, ulubione i pod dwójkę. Na K to będzie, tak? Tak.
Tylko... O, coś się dzieje. Tam jest ta statua.
Dobrzy mieszkańcy samotni. Mój mąż Aesgir i ja dziękujemy wam za przybycie na nasze wesele.
Dobra. Spróbujemy tą statuę jakoś uaktywnić, tylko...
Dziękujemy, że dzielicie z nami miłość, którą do siebie czujemy.
Jak się tam dostać? Jak oni się tam dostali?
Mówi się, że to małżeństwo to pierwszy krok.
Dziś problemy Skyrim nie są moimi problemami, ani waszymi.
Tędy?
Dziś łączymy się w pokoju i radości.
Y. No dobra, to można ją też i tak zabić.
Więc
Mm. Y. Nie.
proszę,
Ja chcę zrzucić statuę na nią.
dziękuję wam wszystkim raz jeszcze, bo było to najlepsze wesele, jakie kobieta może sobie wymarzyć.
Jeżeli to w ogóle się uda. Gdzie ty można wejść na górę jeszcze? Ale tak na samą, samą górę. Co to jest? Nic. Tylko że ona przestała przemawiać. To jest niedobre.
Ostrożnie!
Bo nie wiadomo, czy jeszcze pójdzie tam.
Nadal uważam, chłopczyk powinien mieć tradycyjne norskie wesele.
Dam, dam, di, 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 di.
Na dworze, w chłodnym górskim powietrzu.
Hmm. Hmm, jak tam wyjść na górę?
Mój bratanek, cesarz, jest
Zaraz może będzie na mapie oznaczone. Samotnia, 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 niebieska świątynia. Talmorska kwatera główna, zamek Dur, zamek Dur, nie.
zbyt zajęty udziałem w ślubie swej kuzynki.
Przez świątynię.
Nie puścimy płazem tej
Na bank. Musi być przez świątynię. Bo już widzę, że są dwa wyjścia z niej.
Zdaje się, że coś cię trapi. Szukasz rady?
Hmm?
Hmm. Ach, tak. Kiedyś była tam kaplica Talosa.
Aha, dobra, nieważne.
Ale jakiś czas temu wyznanie Talosa zostało zakazane przez konkordat bieli i złota.
Samotnia. Widzisz jeszcze na górę kobietę? Mam nadzieję, że tak. O. Dziwne artefakty na cięciwie są, ale to widocznie antyaliasing jest za mały. Nieważne. Coś tak długo to ładuje. No. Hmm, proszę bardzo. Niestabilny gargulec. Z tym, że... Wyjdą? Wyjdą na górę, czy nie?
Cholera, nie wiadomo. Jakbyśmy poczekali. O, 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 o. Och tak. Uroczystość weselna się nie skończy, dopóki jej nie zabijemy. Więc podejrzewam po prostu, że oni to będą tak cyklicznie po prostu przychodzić. Och, jak pięknie. Save. No, zacznij gadać.
Dobrzy mieszkańcy samotni.
O!
Vittorio! Nie!
Proszę, niech ktoś
Niech ktoś coś zrobi!
Yy.
Panna młoda została zamordowana! Pomocy!
Co tu się dzieje? Zaczynają walczyć między sobą.
Ty śmiesz nazywać się lordem?
O kurde. To żeśmy zrobili. Ale można sobie za to wziąć. Przedmioty. Wszystkie. A czego nie? I teraz. Nie, dobra. Jest to kłopotliwe.
Ciesz się swym ostatnim tchnieniem.
Co tu się dzieje? Chyba im się nie spodobało to, co zrobiliśmy.
Astrid kazała mi mieć na ciebie oko.
Hmm?
Pomyślałem, że przyda ci się pomoc, gdy wybuchło całe to zamieszanie.
O!
Spróbuję powstrzymać ich najlepiej, jak potrafię. Wracaj do sanktuarium. Czas z tym skończyć!
Dobra. Przyszli nam na pomoc. Świetnie. Tak więc... Zadanie nie było takie trudne, chociaż po muszę powiedzieć, że było dość ciekawe, co się dzieje.
Pod mrugającym ślizgaczem mamy ciepłe łoża i zimny miód.
No. Już myślałem.
Przydałoby ci się...
What the hell?
Słuchaj, dobrze ci radzę.
Eee.
Zbyt wiele trunków, zbyt wiele zakładów.
Dobra.
To uparty osioł.
Co on robi w ogóle?
Nie wiem, czy to coś zmieni.
Nieważne.
Najlepiej porozmawiać.
W następnym filmie wracamy do... do sanktuarium.